Mimo rozwoju gminy Tułowice wciąż jest wiele miejsc, które warto byłoby zmienić na lepsze. By pomysły przeszły w czyny, należy wskazać miejsca najbardziej zdegradowane i konieczne do rewitalizacji. Stąd Urząd Miejski zaprasza wszystkich do udziału w konsultacjach społecznych.
Obszar zdegradowany wyznacza się na podstawie diagnozy delimitacyjnej. Służy on zbadaniu wszelkich informacji, nie tylko z gminy, to też problemy społeczne, to są dane, które muszą być pozyskane z ośrodka pomocy społecznej, jak również, no niestety, z policji. I na tym obszarze jest prowadzony proces rewitalizacji, czyli proces wyprowadzania tego obszaru zdegradowanego, wyprowadzania tych problemów, które tam się znajdują, a przede wszystkim pomocy mieszkańcom, którzy tam mieszkają.
By móc stworzyć gminny program rewitalizacji, niezbędne są rozmowy z mieszkańcami. Na ich podstawie do końca tego roku powstanie dokument, dzięki któremu gmina będzie mogła ubiegać się o dofinansowanie do projektów.
Które umożliwiłyby nam poprawienie paru funkcji, no i, i jakby zmianę na lepsze, jeżeli chodzi o wizerunek architektoniczny i funkcjonalny tej części miasta, czy w konsekwencji całego, całej miejscowości Tułowice.
By wyrazić swoją opinię i móc zapoznać się z propozycją planu, Urząd Miejski zaprasza mieszkańców na spotkanie. Można także wypełnić ankietę.
We wszystkich wyborach czy jakichś decyzjach, wiadomo, to suweren, naród, ludzie, mieszkańcy mają prawo się wypowiedzieć. Tak, chcemy, idziemy w tym kierunku, podoba się nam to lub nie podoba i ten głos będzie wzięty pod uwagę. Każdy ma prawo się wypowiedzieć w danym temacie i po to te organizowane są te konsultacje.
jedenastego zapraszamy mieszkańców do sali widowiskowej o godzinie siedemnastej, gdzie ten temat będzie przedstawiony. No i jest okazja, żeby się podzielić uwagami ze strony mieszkańców.
Zapraszamy do udziału w konsultacjach. Szczegóły można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka tułowice kropka p l.